Tydzień przed Dniem Wszystkich Świętych funkcjonariusze prowadzą wzmożone kontrole na cmentarzach na terenie powiatu średzkiego. Wspierają nas także kadeci z klasy policyjnej, z Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego ze Środy Wielkopolskiej.
O czym w tym czasie powinniśmy pamiętać?
Należy pamiętać, żeby na cmentarzu nie brać ze sobą jakiejś sporej gotówki, zawsze telefon mieć przy sobie, nie gdzieś z tyłu z kieszeni. Ważne jest też przed wyjazdem na cmentarz, aby zabezpieczyć swoje mieszkanie przed ewentualnymi włamywaczami.
Też wiem, że 1 listopada, w ogóle w ten cały weekend tutaj wokół cmentarzy będą policjanci. Należy się stosować do ich zaleceń.
Na dzień 1 listopada wprowadzone są zmiany w organizacji ruchu. Głównie ulica Nekielska przy cmentarzu będzie jednokierunkowa. Funkcjonariusze będą kierować ruchem, dlatego ważne jest dostosowanie się do wydawanych poleceń przez funkcjonariuszy. Oczywiście będą sprawdzane stany trzeźwości kierujących oraz podstawowe wyposażenie samochodu.
Prowadzimy patrole, by ludzie czuli się bezpiecznie i mogą do nas podejść, poprosić o pomoc, w razie czego zadzwonimy do dyżurnego. Rozdajemy także ulotki, które informują o tym, by uważać na kieszonkowców, by nie zostawiać aut otwartych oraz okien. No i mamy też zwolnij i żyj, by nie jeździć za szybko.